Mhm. Czyli mam tego posłuchać, tak? trzy godziny osiemset dwadzieścia tysięcy. Dobra, czekajcie. Yy, zróbmy tak, zróbmy tak. O, tego mam posłuchać, tak? Ekipa zajebiście fit. Uri. Dobra, okej. <laughs> Okay. Mamusiu, jakie rzeczy tu się dzieją. Dobra, widzowie, chyba lubię ekipę od dzisiaj. Ach, pomiń reklamę. dwieście trzydzieści, dobra, oni mają... Aj, nie mam pytań. Czekaj, bo tu jakość to się zrobiła nie z tej ziemi. O, teraz.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki.
Kto tam kurwa wisi?
Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję.
To to? Ty, to Wersow jest!
Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Jest zajebiście, przelewy lecą jak jesienią liście. Yeah, yeah. My mamy misję, nikt do nas nie będzie szedł na łatwiznę. Nie, nie. Ja dalej cisnę, prywatne życie, marzenia i biznes. Daily na psychice zostawia bliznę. Idę do przodu i nie klikam Nie widzi ciężkiej pracy, za to wszyscy widzą hype. Wasze ambicje są mini, u nas mini tylko mic. Sypią się hejty i propsy, no bo życie to jest gra. Kiedyś zbieraliśmy boksy, teraz ekipa.
Pierdolnęła!
Umiemy robić papier, umiemy robić zasięg, więc zobacz, jak się kaszle. Największy polski kaszel, najlepszy prosty patent. Mamy klasę, mamy chatę, a w niej basen. Mamy jeszcze parę marzeń, zawsze razem. Zajebiście, płyniemy po swoje, no a reszta na
Czemu on ma kurwa takie same okulary, jakie miałem ja? Jak kosiłem trawę, jak mieszkałem u rodziców. Kurwa, takie coś samego miałem na oczy, żeby mi kamień nie odbił od tego, od kosiarki w oko, żebym wzroku nie stracił. To takie coś zakładałem na oczy.
na mieliźnie. Rozpaliłem ogień, no bo miałem w sobie iskrę. Miałem wizję, miałem misję, niepotrzebne spekulacje. Dziś ucinam niczym fryzjer. Miałem wizję, miałem misję, niepotrzebne spekulacje. Dziś ucinam
Dobra, to jest chyba mój ulubiony fragment, widzowie.
niczym fryzjer. Zajebiście. Robię siano, robię biznes. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję.
Przyjacielu, zobacz.
Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Robię zajebiste foty, mordo, to nie tylko pstryk. Wiem, to wciąga jak narkotyk i to seven days a week. Na koncie tych polskich złotych zrobił się już niezły plik. Wszędzie słychać Nasze zwroty twoje to jest niemy krzyk. Nie
Czemu on ma folię aluminiową założoną? Dobra, nie wnikam.
muszę być jak Tupac, bo jestem królem wód, tak jak w naszej Polsce szczupak. Pod koszem robię dwutak, znam się trochę na butach, znam się trochę na ciuchach, na nich robię sobie zajebisty utarg, yeah, yeah. Mam zajebistą zwrotkę, która wbije ci się w łeb. Na buty wydam flotę, taki ze mnie sneakerhead.
W łeb to ci mogę młotkiem zajebać.
W czasach covid shopping robimy przez internet. W moim aucie L P U, w twoim aucie L P G. Yeah. Każdy pyta mnie, co noszę, nawet gdybym był nogą, to stopy bym nie miał bosej. Chata pełna butów, w tym temacie jestem bossem. Nie zachowuj się jak pozer, to jedyne, o co proszę.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Lubię liczyć sos, bardzo lubię liczyć pliki. Tak samo jak Gryffindor, mam zajebiste wyniki. My znowu robimy show, nowe filmy, nowe klipy. Życiowa tiara przydziału wysłała mnie do ekipy, wow. Nie ścigam się z nikim, życie to nie wyścig. W naszej chacie nasi ludzie sami zajebiści. Widziałeś ich na YouTubie, bo to znane ksywki. Ekipa jak drogi trunek, żadne tanie whisky. Yeah, gramy ponad program. Uuu, yeah, chata wielka jak Hogwart. Uuu, yeah.
Czemu oni tak bez życia śpiewają, tak szczerze? W sensie, dobra, Nowciak wleciał, ale ona to tak uuu, je, uuu, je, jakby jej ktoś kija od szczotki w dupę wsadzał.
Chata wielka jak Hagrid, my dalej robimy swoje, nie czekamy na oklaski.
Co to jest? Co tam jedzie? To są dzieci w samochodach. Nie ma u mnie wolnych miejsc, to wam się nie mieści w głowach. Jestem na każdej playliście. O, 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 zajebiście. Rok temu mnie słuchał, nikt mnie dzisiaj spara tak jak liście.
M N W S, miałem plan!
Spełnił się.
Dzisiaj ja pomagam młodym, jakbym był G-Wagonem! Ej, ej, niełatwo wyjść z bagna, lecz gdy z niego wyszedłem, każda rzecz stała się łatwa.
Że gdy zajadam pesto, no to mówię, że to fancy, bo, bo pochodzę z rodziny, żebyś
Nie no, ale jest przeskok, jak jest ten, jak jest Marta i zaraz po, Marty, po Marcie jest on, no to, to, to jest kurwa przepaść. To, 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 to Marta jest powiedzmy tutaj, a on jest tutaj, no to nie, nie ma opcji, nie ma opcji, że dojdą do tego samego poziomu.
mówił na mnie biedny, ale za to dziś z rodziną sobie odpalam konfetti, bo za rogiem czeka milion, nie ostatni, tylko pierwszy.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Zajebiście.
Zajebiście.
A tu powinien być taki, taki, nie, taki napis to be continue. I później po tym napisie, jak ten napis znika, to y, następna klatka, kiedy ona spada na łeb. Z tej trzydziestej tam którejś sekundy. To gdzieś tu było. O, o, o tu chyba. Nie, nie tu. O tu. Gdzie to było? trzydzieści. Nie, nie pamiętam.
Zajebiście. Zajebiście.
Znaczy, no widać, że to jest dobrze zrobione, w sensie dobrze, no, no jest to zrobione. No, no jest to przyjemne, żeby tego posłuchać, ale według mnie, tak trzydziesta ósma sekunda, szczerze, według mnie, no to się takie, to jest takie mętne, wiecie, o co mi chodzi, to tak jakbym, kurwa, jakbym jadł suchy chleb, jem suchy chleb, brakuje mi czegoś na tym chlebie, powiedzmy, brakuje mi, yy, czego może mi brakować? Nie wiem, jakiegoś serka wiejskiego czy czegoś, żeby, żeby, żeby wziąć na ten chleb, żeby ten chleb lepiej smakował. Ten, ten refren jest taki, zajebiście, zajebiście, zajebiście. Jakbym był naćpany, może bym dobrze tego słuchał, bym się bujał po, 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 ten, po jakimś mieście i bym, i bym jechał na rowerku z głośnikiem i bym śpiewał zajebiście. No ale jak nie jestem naćpany, no to nie słucham tego, bo mi się nie podoba. No ale cóż, tam to było lepsze. Jedyne, kto tu cokolwiek zrobił, to Nowciaks nawet fajnie wleciał, bo jest taki bardziej energiczny, no i, i, i ten ziomek. No ale ten ziomek to wiadomo, że, że zawsze będzie dobre rzeczy robił. No bo on jest